Rodzice, drodzy uczniowie. Nie bój się przyszłości. Czeka cię wysiłek, ale też spokój spełnienia. Czekają cię dni, które wypełnisz treścią i życie, które co dnia nadajesz sens. Nie pozwól, żeby brak planów pogrążył cię w morzu wątpliwości. Nie rezygnuj z marzeń. Nie bój się przyszłości. Ona i tak przyjdzie. Za nami, proszę Państwa, trudny czas, okres wytężonej pracy i nauki, czas wielu nowych doświadczeń i przeżyć, osobistych sukcesów i trudnych wyborów. Gratuluję i dziękuję wszystkim. Dzisiaj w sposób szczególny zwracam się do absolwentów naszej szkoły, którzy wchodzą w kolejny jeszcze nieznany etap edukacji. Ale wierzę, że są do niego dobrze przygotowani.
To wy wspólnie z nami, rodzicami, dbaliście nie tylko o ich edukację, ale także o wyposażenie ich w umiejętności potrzebne do radzenia sobie z problemami codzienności. A jako rodzice wiemy, że nie jest to łatwe. Dziś dziękujemy, że byliście z nimi, okazywaliście im troskę i wsparcie w każdej sytuacji. Szczególne podziękowania kierujemy do wychowawców przedszkola, klas młodszych i starszych oraz do pani wychowawczyni Joanny za podjęty trud pokazania im, że warto się starać, pracować i dawać z siebie coś innym. Już niedługo puste ławki wypełnią nowe klasy pierwsze, a wy staniecie przed kolejnymi wyzwaniami. Dlatego życzymy wam dużo siły i wytrwałości i cierpliwości. A jednocześnie mamy nadzieję, że z czasem, z sympatią wspomnicie naszą dość liczną i oryginalną gromadkę. W imieniu nas rodziców za wszystko serdecznie wam dziękujemy, a wyrazem naszej wdzięczności będą kwiaty, które pragniemy złożyć na ręce pani dyrektor i pani wychowawczyni.
Wychowawcy i pracownicy szkoły, kochani rodzice, koledzy i koleżanki. Nadeszła chwila, która musiała wreszcie nastąpić. Dziś nadeszła chwila pożegnania. Każdy z nas pójdzie w swoją stronę, lecz wspomnienia związane z tą szkołą zostaną z nami na zawsze. Szanowna dyrekcjo, drogie grono pedagogiczne, chcielibyśmy Wam podziękować za te kilka dobrych lat. Obdarzaliście nas miłością, która nie miała granic. Do tej pory większość z nas nie wie, skąd w Was taka cierpliwość. Koledzy i koleżanki, szkoła to jednak nie tylko miejsce, w którym się uczymy, lecz przede wszystkim miejsce spotkań z przyjaciółmi. I co najważniejsze, jest to nasz dom, który gwarantuje nam bezpieczeństwo i wsparcie w trudnych momentach.
Od lat mą własną drogą W krąg moc słyszałam raz, by z boku stać i sztorm przeczekać.
Ale zgubiłem klucz. Nie ma go. Nie wiem, jak przejść tymi drzwiami dorosłości. Potrzebuję wskazówki, drogowskazu, rady. Boję się. Jestem podekscytowany. Nie wiem, czy mi się uda.
Czego się boisz? Przecież od lat dostajemy wskazówki, drogowskazy, rady. Ci obecni tutaj obdarowywali nas nimi od najmłodszych lat.
Przedstawienie bez próby. Ciało bez przymiarki, głowa bez namysłu. Nie znam roli, którą gram. Wiem tylko, że jest moja, niewymienna.
Że przejdę ten most, spleciony z cienkiej, kruchej trzciny, powiązanej łykiem.
Szedłem lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szedłem pewnie jak tancerz i chwiejnie jak ślepiec. Nie wierzyłem, że przejdę ten most.
Jedno wspomnienie. Przed chwilą napisałam słowo. Jestem starsza. O słowo. O dwa.
Pamiętam, kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką, świat był ogromny i bardzo obcy. Patrzyłam na życie ciekawie, z radością. Za rękę prowadzili mnie wówczas oni, rodzice. Dziś dziękujemy Wam za wartościowe dary, których nie można kupić za żadne pieniądze.
Dziękuję za Twój uśmiech, otwarte okno Twego istnienia. Dziękuję za Twoje spojrzenie.
Że kochałeś, gdy kochać się nie dało. Za to, że wciąż trwasz niestrudzenie, że mnie wychowałeś i że to wszystko ci się udało.
Tak szybko upłynęło tyle lat, lat, których nie zapomni żadny z nas. To chwile rozwijania się jak tak, nauki i radości piękny czas. Lecz pamiętajmy, że nie wszystko wiemy i komu zawdzięczamy
To, kim się stajemy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc, poświęcenie sił. Dziękujemy za to, że dzięki Wam poznajemy siebie. Dziękujemy Wam.
Będzie trudno, bo to zbój. I zawsze gdzieś w ostatniej ławce odpływałem. Wróżyli mi, że skończę marnie. Patrz, jaki wtedy mieli dar. Choć nie dmuchali w moje żagle, odpłynąłem. Hej wy, czy jeszcze pamiętacie?
Nadszedł czas, by pochylić nasze głowy przed tymi, dzięki którymi dotarliśmy do naszego etapu życia.
Nauczyciele, to oni wpajali nam, by wzrastać, uczyć się żyć, pielęgnować marzenia, wierzyć w ideały, walczyć w obronie prawdy, czerpać piękno ze świata.
Kochani nauczyciele, dziękujemy Wam dziś za przewodnictwo w drodze, którą musieliśmy przejść, aby sprawdzić siebie. Za odpowiedzi na pytania o sprawy dla nas niepojęte, za rozniecanie iskry powodującej wielki ogień.
Dziękuję za codzienne, niezwykle trudne i mozolne budowanie naszych wnętrz. I choć zapewne na efekty waszej pracy trzeba będzie czekać długo i cierpliwie, to przyjdzie taki czas, kiedy staną się one widoczne. Za wszystko z serca dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim pracownikom obsługi, pani sekretarce, pani woźnej, panom konserwatorom oraz paniom sprzątaczkom.
Chcielibyśmy podziękować również naszym wychowawczyniom z przedszkola. To one jako pierwsze towarzyszyły nam w kształtowaniu naszych osobowości, one ocierały nasze łzy, patrzyły, jak rośniemy, uczyły podstawowych wartości.
Nie chcemy również zapomnieć o naszych wychowawcach w młodszych klasach, pani Ani Studzińskiej oraz panu Marcinowi Jeleniowi. Pani Ania pokazała nam, jak pisać, liczyć, czytać, dodawać, odejmować, wskazywała, jak radzić sobie z trudnościami, jak współpracować w grupie.
Pan Marcin zawsze miał dla nas czas, zawsze mogliśmy liczyć na jego dobre słowo, a niektóre z nas były w nim szaleńczo zakochane. Najbardziej dziękujemy pani Asi, naszej szkolnej mamie. Nigdy, nigdy w nas nie wątpiła, zawsze wierzyła i prowadziła do celu.
Idźcie, zdobywajcie szczyty, pokonujcie przeszkody, głowa do góry. To jest wasz czas, pamiętajcie, wasz klucz i wasze drzwi. Bądźcie szczęśliwi. Życzę tego wam z całego serca. Teraz zapraszam po kolei do
Nie drży ci ręka?